Banku P K O S A, tego z żubrem. R R S O dwanaście i pięćdziesiąt cztery setne procent. Bank P K O S A. Bierz życie za rogi.
起飞。
好，起飞。
Plany biznesowe powstają z marzeń. Dlatego nie ma dwóch takich samych firm. Jedni chcą działać na całym świecie. Innym cały świat mieści się w dłoni. Sukces biznesu to nie tylko jego wielkość, ale też szczęście, jakie przynosi ludziom. Dajemy Wam sprawdzone rozwiązania. I już siódmy raz zostaliśmy bankiem roku w Polsce według magazynu The Banker z grupy Financial Times. P K O Bank Polski.
To nie ręka człowieka, można by pomyśleć, stworzyła oliwę. Rzecz tak doskonałą i tak aromatyczną, że nawet greccy bogowie na szczycie Olimpu.
Takie ceny nawet Roberta Makłowicza sprowadzą na ziemię.
I całe spodnie.
Ale ty z bankiem Credit Agricole możesz płacić mniej. Pobierz apkę, otwórz konto i wygodnie korzystaj z rabatów na zakupy w tysiącach miejsc. Credit Agricole, twój bank pełen korzyści.
Katar sienny? Alertec Efekt. I czujesz efekt. Łzawienie? Alertec Efekt i czujesz efekt. Swędzenie? Alertec Efekt i czujesz efekt. Bo nowy Alertec Efekt z bilastyną blokuje wszystkie te objawy alergii i działa już po pierwszej tabletce. Alertec Efekt. Poczuj efekt, nie alergię. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Poznaj nowy, szybszy Ibuprom Max Rapid. Zwalcza ostry ból głowy, pleców i zębów. Trzy razy szybciej dzięki nowoczesnej formule wchłaniania. Ibuprom Max Rapid to najszybszy lek na ostry ból. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Ibuprom Max Rapid. Nic nie działa szybciej na ostry ból.
Twoje oczy to naoczni świadkowie zaskakujących prezentów lub czyhających alergenów. Sięgnij po Starazolin Alergia, który działa już po trzech minutach i nie zawiera konserwantów, lecząc objawy alergii takie jak świąd, łzawienie, obrzęk czy zaczerwienienie oka. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Naoczni świadkowie polecają pomarańczowy Starazolin. Teraz w większym opakowaniu.
Też kręci was jedzenie? Tu rundka na śledzika, tam pędem coś na ostro, a potem ciśniecie na żeberka z kapuchą.
Prosta droga do zgagi i niestrawności. Od razu weźcie Famotydynę Ranigast. Jedyny taki lek, który działa szybko i długo. A wy jedziecie dalej. Może dacie radę przyjąć jeszcze puchar. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Famotydyna Ranigast. Najszybszy długodystansowiec na zgagę.
Co to? Czyżby znowu opryszczka? Tak, zbliża się. Jest tuż, tuż. Ale Heviran Comfort Max Mówi stop opryszczce.
Bo!
Heviran Comfort Max z maksymalną dawką acyklowiru precyzyjnie trafia w źródło opryszczki i zmniejsza ryzyko jej nawrotu nawet o siedemdziesiąt trzy procent. Heviran Comfort Max. Silniejszy od opryszczki na maksa. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nowe miejsca. Nowe inspiracje. Nowe pomysły. Kia Sportage. Najchętniej wybierany S U V w Polsce w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
Kia. Movement that inspires.
Czy wiesz, że mężczyźni w Polsce żyją o osiem lat krócej niż kobiety? I nie dlatego, że jeżdżą jak szaleni, ale dlatego, że nie dbają o swoje zdrowie.
Dbamy o nasze samochody, a zapominamy o regularnych badaniach wątroby.
Zadbaj o swoje zdrowie tak jak dbasz o swój samochód. Zacznij od wątroby.
Wejdź na prowadź się zdrowo kropka p l i zrób test online, by dowiedzieć się więcej o swojej wątrobie.
Kiedy ja zmienia się w my, wiele wokół nas też się zmienia.
Wtedy z pomocą przychodzi pożyczka gotówkowa Banku Millennium R R S O dwanaście i osiemdziesiąt trzy setne procent. Z nią łatwo zrealizujesz nawet największe plany. Bank Millennium.
Myślałem, że to pan.
Sponsorem programu jest właściciel marki pomp ciepła Kaisai.
Na program zaprasza sponsor, producent leku Baikadent na stany zapalne jamy ustnej i dziąseł.
O, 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 o,
Zaczyna się, dawaj popcorn.
Idę.
No dawaj, złoty, pijesz.
Dobra, zrobię to.
Super.
W najnowszym Lombardzie.
Nie no, chyba brat mi wsiąkł.
I co, dziewczynko?
Mój syn w roli jakiegoś mściciela.
Kupowałem tutaj kolczyki. Chciałem sprawdzić, czy to jeden z nich.
Nie mogę tego tak zostawić.
Szkoła zawiodła na całej linii.
Jeszcze zrobili z mojej rodziny jakąś patologię.
Uwiodłeś mi żonę, gnoju.
Co? Ty jesteś chory? Nie mogłam całą noc spać przez ten zapach. Nie no, ja nic nie czuję.
Najnowszy odcinek Lombardu już jutro o dziewiętnastej.
Oczywiście na T V Puls.
Robisz to, co myślę?
Tak.
Dobra.
Super Niedzieli z Gwiazdami. Spektakularne sceny akcji.
Cześć.
I najwięksi twardziele Hollywood. Harrison Ford, Mel Gibson, Antonio Banderas, Jason Statham, Jet Li, Dolph Lundgren, Bruce Willis i Sylvester Stallone na jednym ekranie.
Powinien stać w muzeum. Jak my wszyscy.
Oglądaj wszystkie części Niezniszczalnych w trzy kolejne niedziele o dwudziestej. Tylko na T V Puls.
On to jest. Nie dość, że przystojniak i prawdziwy twardziel, to jeszcze potrafi być wrażliwy, A i poczucie humoru świetne.
Patrycja.
Panowie to chyba lubią się tak poszarpać, co?
W plebiscycie Telekamer Teletygodnia w kategorii aktor zagłosuję na Andrzeja Młynarczyka, wysyłając S M S o treści T K kropka B siedem na numer siedemdziesiąt trzy sześćdziesiąt pięć. Głosujcie i wy na aktorów Dzielnicy Strachu.
Oglądaj jutro o dwudziestej Plan ucieczki.
Ciekawe, zaskakujące ludzkie historie.
Pozytywne emocje.
Wyraziste postaci.
I inspirujące zdarzenia.
Oglądajcie nowy, emocjonujący serial Kurierzy.
W tygodniu o dwudziestej na Pulsie dwa i o osiemnastej na T V Puls.
Julio, jesz teraz chipsy? Chipsy? To Lejsowen Baked. Doskonały smak i pięćdziesiąt procent mniej tłuszczu.
To ja tylko dodam, że krakersy też są fenomenalne. Spróbuj teraz.
dwadzieścia sześć lat Castoramy w Polsce! dwadzieścia sześć!
Tysięcy natychmiastowych nagród.
dwadzieścia sześć!
Nagród głównych, czyli dwadzieścia sześć remontów z Castoramą za dwadzieścia tysięcy złotych każdy.
Kupuj. Skanuj.
Rejestruj.
Wygrywaj z Castoramą!
W sklepach i na castorama kropka p l.
Czas na film.
Kup Pepsi i graj o filmowe nagrody.
Z Glovo zamawiasz co tylko chcesz i kiedy to odbierasz, aż chcesz zatańczyć, bo wreszcie nadszedł weekend i hamburgery. Składniki do przepisu w samą porę, a gdy przyjadą lody, zacznij imprezę. Odbierz co tylko chcesz i zatańcz z radości. Zamów Glovo, a my dostarczymy.
Znasz to? Przez noc przybierasz na wadze. Pojawia się brzuszek, boczki, a nawet puchną palce. To przez wodę, która może gromadzić się w organizmie, zwłaszcza w drugiej fazie cyklu. W takich sytuacjach pomaga mi Hydrominum. Hydrominum zawiera tylko naturalne wyciągi roślinne i wspomaga szybkie i skuteczne usunięcie nadmiaru wody z organizmu. Dzięki Hydrominum znikają wahania wagi, opuchnięcia, brzuszek, boczki, a nawet celulit wodny. Wypróbuj Hydrominum. To działa. Hydrominum. Antidotum na nadmiar wody.
Łupież. Niewiele osób wie, że jego najczęstszą przyczyną są grzyby z rodzaju drożdżaków. Jest ich wiele rodzajów. Sięgnij po Zoxin Med. Szampon leczniczy Zoxin Med zwalcza aż jedenaście rodzajów grzybów. Którykolwiek z nich zaatakuje skórę twojej głowy, Zoxin Med będzie właściwym rozwiązaniem. Możesz zapomnieć o łupieżu. Zoxin Med. Twój lek na łupież. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Pizza dla dwojga za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć? Tak, to nie promocja. W Pizza Hut codziennie pizza dla dwóch osób za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tylko w Pizza Hut.
Chcesz coś przekąsić? Wystarczy prosty gest i już wiesz, na co ma ochotę. Kinder mleczna kanapka. Pyszna przekąska prosto z lodówki. Chłodny mleczny krem i miód. Pomiędzy dwoma puszystymi biszkoptami. Mmm. <laughs> Kinder mleczna kanapka. Tak prosta, a tak pyszna.
Dlaczego tu jestem? Mam nadwrażliwe zęby. Zimne boli. Przeciąg boli. Słodkie boli. Mój dentysta polecił mi Lacalut Sensitive. Lacalut Sensitive chroni przed nadwrażliwością zębów, wzmacnia szkliwo i chroni przed próchnicą. Między nami, gdybym wiedziała to wcześniej, nie musiałabym tu przychodzić. Zapamiętaj, przy nadwrażliwości zębów po prostu Lacalut Sensitive. Wypróbuj też płyn do płukania ust Lacalut Sensitive.
Rzeczy przejęły twój dom? Odkryj sprytne produkty IKEA, z którymi wszystko ci się ułoży. Kupuj w sklepach i na ikea kropka p l.
Wiesz, nieważne, czy wybierzesz lewego czy prawego. Każdy jest pyszny, kruchy i rozpływa się w ustach.
Wiesz, nieważne, czy wybierzesz lewego czy prawego. Każdy jest pyszny, kruchy i rozpływa się w ustach.
Nowy elektryczny Citroen E C cztery X. Siła spokoju.
My tym barkujemy. Wy tym barkujecie. I oni tym barkują, bo tym barkować to cieszyć się wspólnym posiłkiem.
Zaproś słynne wędliny Pikok na wielkanocny stół, bo przecież nie ma wielkanocnego śniadania bez prawdziwej szynki wędzonej na olchowym i bukowym drewnie, ani bez białej kiełbasy z majerankiem i czosnkiem. Wędliny Pikok zapakowaliśmy tak, by zachować dla Ciebie ich wyjątkowy smak. A Ty spróbuj ich wszystkich.
Kiełbasa biała z szynki, drugie opakowanie aż czterdzieści procent taniej, tylko osiem siedemdziesiąt dziewięć.
Pikok. Smak prawdziwych wędlin.
Gliss wie, że Twoje włosy kochają perfekcyjną pielęgnację w trakcie koloryzacji. Odkryj naszą ochronę przeciw łamaniu się włosów, która wzmacnia ich strukturę od środka. Dla zdrowo wyglądających włosów i pięknego, lśniącego koloru. Zadbaj o to, co kochasz. Z Gliss Color. Cześć, to ja. Przyjemność. Myślicie, że mnie tu nie ma? A jednak. Cała przyjemność w pudliszkach.
Z Carrefourem strażnicy tradycji świętują bez wyrzeczeń. Teraz winogrona różowe Red Globe dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Carrefour. Możemy kupować mądrze.
Na Wielkanoc. Także dorośli marzą o czekoladzie. Odkryj magiczny świat Ferrero Rocher. Kruchy, delikatny, chrupiący. Świętuj Wielkanoc z rodziną Ferrero Rocher. Ferrero Rocher, twórca magicznych chwil.
Sponsorem programu jest właściciel marki pomp ciepła Kaisai.
Na program zaprasza sponsor, producent leku Baikadent. Na stany zapalne jamy ustnej i dziąseł.
Mm. O, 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 o,
Zaczyna się, dawaj popcorn.
Ile? Becia?
No?
No i jak wygląda?
Zwariowane komedie w znakomitej obsadzie?
To my, światowej sławy.
Dziękuję bardzo.
Brzmi jak czwartek!
No jak nie, jak tak.
Już dzisiaj o dwudziestej futro z misia, a o dwudziestej drugiej pięć gorący pościg. Czwartki na T V Puls.
Oglądaj jutro o dwudziestej Plan ucieczki.
Gdzie wielki wybór na święta mam? W Kauflandzie. Tradycyjne, nadziewane, słodkie i soczyste. Wszystko, czego potrzebuję na święta. Od czwartku Pepsi, Mirinda lub seven Up dwa litry pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a kawa ziarnista Lavazza Qualita Oro kilogram sześćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Każdy z nas oszczędza!
Z Kaufland Card to nowy program lojalnościowy. Pobierz aplikację teraz.
No chyba teraz tego nie odbierzesz. Dzięki.
Czas na film. Okej, gdzie skończyliśmy?
Kiedy słyszysz czas na film z Pepsi.
Rzeczy przejęły twój dom? Odkryj sprytne produkty IKEA, z którymi wszystko ci się ułoży. Kupuj w sklepach i na ikea kropka p l.
Mm. Julio, jesz teraz chipsy?
Chipsy? To Lay's Oven Baked. Doskonały smak i pięćdziesiąt procent mniej tłuszczu.
To ja tylko dodam, że krakersy też są fenomenalne. Spróbuj teraz.
Z Glovo zamawiasz co tylko chcesz i kiedy to odbierasz, aż chcesz zatańczyć, bo wreszcie nadszedł weekend i hamburgery. Składniki do przepisu w samą porę, a gdy przyjadą lody, zacznij imprezę. Odbierz co tylko chcesz i zatańcz z radości. Zamów Glovo, a my dostarczymy.
sto procent pewności, że będzie pysznie. sto procent pewności, że wszyscy będą zadowoleni. I sto procent pewności, że wszyscy będą najedzeni. Śmietana Łaciata to śmietana na sto procent i sto procent pewności siebie w kuchni.
Znasz to? Przez noc przybierasz na wadze. Pojawia się brzuszek, boczki, a nawet puchną palce. To przez wodę, która może gromadzić się w organizmie, zwłaszcza w drugiej fazie cyklu. W takich sytuacjach pomaga mi Hydrominum. Hydrominum zawiera tylko naturalne wyciągi roślinne i wspomaga szybkie i skuteczne usunięcie nadmiaru wody z organizmu. Dzięki Hydrominum znikają wahania wagi, opuchnięcia, brzuszek, boczki, a nawet celulit wodny. Wypróbuj Hydrominum. To działa. Hydrominum. Antidotum na nadmiar wody.
Łupież. Niewiele osób wie, że jego najczęstszą przyczyną są grzyby z rodzaju drożdżaków. Jest ich wiele rodzajów. Sięgnij po Zoxin-Med. Szampon leczniczy Zoxin-Med zwalcza aż jedenaście rodzajów grzybów. Którykolwiek z nich zaatakuje skórę twojej głowy, Zoxin-Med będzie właściwym rozwiązaniem. Możesz zapomnieć o łupieżu. Zoxin-Med. Twój lek na łupież. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Wiosna z Decathlon? To brzmi dobrze. Złap oddech od codzienności i ruszaj w trasę na rowerze Rockrider.
Teraz w ofercie Decathlon z darmowym przeglądem w ciągu pół roku. Sprawdź w sklepach Decathlon i na decathlon kropka p l.
Pizza dla dwojga za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć? Tak, to nie promocja. W Pizza Hut codziennie pizza dla dwóch osób za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tylko w Pizza Hut.
Infekcja intymna? Działaj od razu. Gynoxin Optima usuwa objawy i leczy już w trzy dni. Gynoxin Uno leczy już jedną kapsułką. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Z Carrefourem strażnicy tradycji świętują bez wyrzeczeń. Akcja antyinflacja na Wielkanoc. Olej kujawski dziewięć czterdzieści dziewięć za sztukę z aplikacją, a bukiet tulipanów sześć dziewięćdziesiąt dziewięć z aplikacją. Carrefour. Możemy kupować mądrze.
NutriDrink Protein? Po operacji zalecił mi go lekarz, bo mój organizm był osłabiony. A żywienie to ważne wsparcie leczenia.
Są ważne powody, by stosować NutriDrink Protein. Żywienie medyczne, które zawiera największą ilość białka w najmniejszej butelce. Odżywia i dzięki temu wspiera leczenie i odbudowę sił po chorobie. A gdy spada odporność seniora, to może być niedożywienie. Zadbaj o stan odżywienia starszego pacjenta z NutriDrink.
Piątek, piąteczek, piątunio. Aha.
Panowie, długo prażone wyszły.
Wyszły, wyszły. I to w jakim stylu? Aha.
Wow.
No wow.
Luz, orzeszki z pieca nie tłuszczą palców.
Luz, ale lepiej to sprawdzę.
Felix, orzeszki z pieca bez tłuszczu albo długo prażone o intensywnym smaku.
Delikatnie na piąteczek i intensywnie na piątunio.
Matka natura, ojciec Felix.
Chcesz warzyw? To i wypij. Mega, mega, mega. Szpinak wega, mega. Mega pomidor wega. Wega burak jest mega. Soki Tymbark Vega. Pij warzywa.
W salonach Agata piętnaście rat zero procent albo sto złotych rabatu za każdy wydany tysiąc. W promocji wszystkie produkty, w tym mnóstwo narożników dostępnych od ręki. No już! Wow! A dodatkowo ten narożnik aż czterdzieści procent taniej.
Uwielbiam dobrze czuć się w mojej skórze, gdy jest piękna. Remé pozwala mi zadbać o to jak najlepiej, od wewnątrz. Kolagen Verisol. Świetnie skomponowane składniki. Remé. Raz dziennie widzę, jak się zmieniam. Moja skóra jest odżywiona i elastyczna, a zmarszczki <laughs> mam tylko wtedy, gdy się śmieję. Remé. Piękno jest w tobie. Poznaj jego smak. Remé. Kolagenowa formuła piękna.
Szukaj w aptekach.
Gotowi na słońce? Fajne meble w przystępnych cenach z darmową dostawą do domu.
Wejdź na vida x l kropka p l. Ciesz się życiem za mniej.
Po wymianie twardych męskich argumentów chrześniak
Zawsze o dwudziestej na T V Puls. Lepiej niż w kinie.
Na program zaprasza jego sponsor, właściciel sklepu internetowego z oponami oponeo kropka p l.
Sponsorem programu są Militaria kropka p l.
You ready, John? Yeah.
John Wick cztery.
Może tu? Przecież tutaj nikogo nie ma.